Dzień dobry Państwu, portal radomsko24.pl, Irek Staszczyk i dzisiaj Państwa i mój gość, pani Mariola Wypych. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj nie w roli skarbnika Urzędu Miasta, ale jako przewodnicząca, i tu teraz muszę dokładnie przeczytać, Zespołu do spraw rewitalizacji w związku z realizacją projektu Konsultacje i pilotaż modelowych rozwiązań na rzecz odpowiedzialnej urbanizacji w Polsce oraz opracowania i wdrażania gminnego programu rewitalizacji. Bardzo złożona, długa nazwa, powiem szczerze, dość trudna.
Tak, trudna. Trudna, no tak nazywa się po prostu program pilotażowy, w którym bierzemy udział. Dlatego też zespół jak gdyby przyjął część tej nazwy. Natomiast oczywiście głównym celem jest opracowanie nowego gminnego programu rewitalizacji.
No właśnie, w skład tego zespołu wchodzi, policzyłem, 20 albo 21 osób. Sporo grono.
Tak, grono powinno być jak najszersze, z uwagi na to, żeby jak gdyby objąć wszystkie dziedziny naszego życia. I zarówno gospodarki, jak i życia społecznego, jak i rozwoju przestrzenno-funkcjonalnego. W związku z tym tutaj mamy przedstawicieli dużo urzędu, różnych wydziałów, ale również i naszych jednostek podległych, tak aby dotyczyło to i mieszkalnictwa, i spraw, tak jak mówiłam, i społecznych.
Z tego dokumentu wynika, że obszar zdegradowany, jednocześnie teren do rewitalizacji obejmuje Kopiec, powierzchnia chyba 95 hektarów, Młodzowy o powierzchni 138 hektarów oraz centrum Radomska 89 hektarów. Proszę mi wytłumaczyć, na czym będą polegać teraz te konsultacje, bo rozumiem, że jak sama nazwa mówi, konsultacje społeczne, chcecie, aby w tych konsultacjach wzięła jak najszersza, jak największe grono radomszczan.
Tak.
Ale co oni mają, w czym oni mają się opowiedzieć, na co zwrócić uwagę, o co apelować?
Na tym etapie głównie chodzi nam o to, aby zapoznać się właśnie z wyznaczonym obszarem rewitalizacji, a więc tymi trzema jednostkami. Dotychczas mieliśmy już lokalny program rewitalizacji i były to dwie jednostki. Teraz nam doszły jak gdyby Młodzowy, dodatkowa jednostka. I chcemy, aby mieszkańcy mieli świadomość, że na tym terenie będziemy realizować program rewitalizacji, aby mogli korzystać również później ze zmian, które będą wprowadzane w trakcie rewitalizacji. Konsultacje są bardzo ważne, bo sam program rewitalizacji to nie jest program, który może zrealizować urząd jedynie. To ma być program realizowany wspólnie z mieszkańcami. Oni muszą się zaangażować i włączyć jako społeczność głównie mieszkająca na tych obszarach. Gdyż rewitalizacja to jest bardzo szerokie pojęcie. Wielu kojarzy się to tylko z takim remontem, tak, modernizacją, ale to nie jest to, tak? To jest...
No w tym wypadku to nie jest to, bo jak mówimy, bardzo często ktoś kojarzy rewitalizację z rewitalizacją centrum miasta Radomska, ulicy Reymonta, prawda?
Tak. Tak, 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 tak.
A to jest szerszy aspekt.
To jest zdecydowanie szerszy, bo chodzi tutaj głównie o zmiany społeczne, o zmiany funkcjonalno-użytkowe w całym tym obszarze, o O zmianę sposobu życia, poprawienie tych funkcji życia, o to, aby ten rozwój był zrównoważony na całym obszarze Radomska. Z naszych badań, które prowadziliśmy do celu wytyczenia tego obszaru rewitalizacji, badaliśmy 38 różnych wskaźników z różnych obszarów, właśnie społecznych, gospodarczych, funkcjonalno-użytkowych, przestrzennych i właśnie na podstawie tych badań zauważyliśmy, stwierdziliśmy, że ten teren, który został wyznaczony, wymaga takich zmian bardziej istotnych niż pozostała część miasta.
Bo tu się zastanawiam, jest takie stwierdzenie, że z dokumentu wynika, że obszar jest zdegradowany.
Tak, właśnie. Na podstawie tych wskaźników, które prowadziliśmy, które badaliśmy, zostało bardzo szczegółowo zbadane zarówno środowisko, stan środowiska, warunki mieszkaniowe, warunki jak gdyby bytowe, a więc stan bezrobocia i wszystkie te wskaźniki wskazały nam, że na tych obszarach te wskaźniki są przekroczone, a więc nie zachowują takiej średniej normy jak na terenie całego miasta, tylko są zdecydowanie wyższe. I w sytuacji, kiedy w 5 naszych głównych obszarach wyszły te wskaźniki bardzo wysoko, to jest to powód do tego, aby ten obszar uznać właśnie za obszar zdegradowany.
I teraz tu wrócę jeszcze do centrum Radomska. Powierzchnia 89 hektarów, też pomysł na rewitalizację.
Tak, i tutaj właśnie po to nasze konsultacje, aby mieszkańcy też się zaangażowali, aby też przychodzili mówić o tym, jakie mają pomysły, co zmienić, co wprowadzić, aby żyło się lepiej na tym terenie. Zarówno mieszkańcom, jak i osobom, które prowadzą działalność, a więc również osoby inwestujące w tym obszarze.
Które chciałyby zainwestować. Wie Pani co, tylko tu mi się zapala taka pomarańczowa lampka, nawet czerwone światło mi się zapala, gdy mówimy o konsultacjach społecznych. Od razu myślę o konsultacjach społecznych, które były na temat wprowadzenia ograniczenia nocnej sprzedaży alkoholu, gdzie radomszczanie wypowiedzieli się przeciw, a radni uznali to inaczej. No i tak się stało, jak się stało, że to sprzedaż w nocy została ograniczona. Czy nie sądzicie, że to będzie taką wykładnią dla mieszkańców Radomska? Po co my mamy brać udział w konsultacjach społecznych, jak i tak urzędnicy miejscy wiedzą najlepiej, jak zrobić?
No wie pan, no tutaj nie mieliśmy na to wpływu, tak? Konsultacje w tamtym temacie były jednak tylko praktycznie konsultacjami przez stronę internetową i można było złożyć wersję papierową u nas w urzędzie. Tutaj my wychodzimy dużo szerzej, dlatego że
Tu będą konsultacje też, nazwijmy to na żywo. Może przyjść mieszkaniec z Radomska do Urzędu Miasta, spotkać się, porozmawiać, podyskutować w dobie pandemii?
tak, może przyjść mieszkaniec, raczej prosimy o składanie informacji na piśmie. Jest oczywiście specjalny link na stronie internetowej, gdzie są wszystkie dokumenty dotyczące rewitalizacji dotychczas opracowanej. Tam również jest ankieta do wypełnienia i formularz do wypełnienia.
Ale my będziemy również rozsyłać taką informację poprzez system Librus, tak aby rodzice dzieci chodzących do szkoły miały też taką informację, że takie konsultacje trwają i że mogą wypowiedzieć się w tym temacie. Są plakaty, będziemy roznosić jeszcze ulotki, tak aby zainteresować jak najszerszą grupę osób, aby się włączyli do tego. Tak naprawdę w tym gminnym programie, który będziemy tworzyć, powinny być ujęte zadania nie tylko gminy realizowane przez urząd, ale również osób, które chciałyby właśnie tam coś zmienić, wprowadzić swoje zadania. Gminny program rewitalizacji daje dużo szersze instrumenty, które można wykorzystać, jak jest obszar objęty gminnym programem rewitalizacji. I chcielibyśmy właśnie o tym mieszkańców też poinformować, że będą na pewno łatwiejsze możliwości co do przebudowy lokali, co do możliwości na jakiś czas przeniesienia lokatorów, jeżeli byłby budynek całkowicie przebudowywany, a byłaby taka potrzeba, żeby jednak opróżnić. Także to jest wiele różnych...
To jest bardzo trudne, powiem szczerze, słuchając teraz pani, ja odnoszę wrażenie, to jest bardzo trudne przedsięwzięcie i to naprawdę potrzeba niesamowitego wysiłku, żeby dotrzeć do mieszkańców Radomska, żeby im to wytłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi.
Tak, zdecydowanie jest trudniej, bo pierwotnie planowaliśmy, że może już nie będzie tego ograniczenia takiego w tej mocnej pandemii i będziemy wychodzić do ludzi.
Mhm.
Chcieliśmy zrobić takie spacery studyjne, a więc przejść po tych terenach rewitalizacji i spotkać się faktycznie na żywo z ludźmi, którzy tam mieszkają, tak, bo chodzi właśnie o mieszkańców tam przebywających, mieszkających obecnie, ale również tych, którzy, tak jak mówię, prowadzą działalność, czy którzy może chcieliby przyjechać i zainwestować.
Z ludźmi, którzy tam mieszkają nawet chyba, nie? Mhm. Chociaż <clears throat> powiem szczerze, że teraz z kontekstu naszej rozmowy wynika coś takiego, ktoś się może wystraszyć, nawet jeżeli tam mieszka w dzielnicy chyba Kopiec i Młodzowska, że może być wysiedlony. To trochę...
To no nie wysiedlony, ale gmina korzystać może z prawa pierwokupu.
No bo tak, no właśnie.
W przypadku, jeżeli chce sprzedać nieruchomość, to my mamy prawo pierwokupu tej nieruchomości na terenie rewitalizacji. I dlatego chcemy, żeby mieszkańcy byli świadomi, że będzie coś takiego, tak, taka możliwość i że jednak no, szykowane są tam duże projekty i będą zmiany na tym obszarze.
Mhm. Bo uwagi do propozycji wyznaczonego obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji można składać do 12 maja.
Tak. Miesiąc czasu od 13 kwietnia rozpoczęliśmy.
To jest dużo czy mało w przypadku takiego poważnego przedsięwzięcia? Ja osobiście uważam, że mało.
No nam się wydawało, że wystarczająco dużo, bo próbowaliśmy już wcześniej.
Dobrze, a wyjdźmy teraz z taki czarny scenariusz, przyjmijmy, że w ogóle radomszczanie nie będą tym zainteresowani. Nie będzie żadnego odzewu na tą prośbę, żeby przystąpić do tych społecznych konsultacji. Co wtedy?
No tutaj boimy się tego bardzo, dlatego też podejmujemy szerokie działania. Zobaczymy, może poprosimy również księży o to, aby w niedzielę ogłosić taką informację.
Kto jak to, ale księża <laughs> mają siłę przebicia, rozumiem.
Tak, żebyśmy po prostu mogli, żeby ludzie dowiedzieli się o tym, chociaż my informujemy, tak, poprosiliśmy również Państwa radnych o to, aby rozmawiając nawet ze swoimi, tak, w swoich okręgach, czy ze znajomymi, czy po prostu pełniąc funkcję radnego, żeby też informowali o tym, że jest prowadzony program rewitalizacji, że wyznaczamy właśnie obszar zdegradowany i żeby zainteresować tym ludzi.
W swoich okręgach.
Ale no, cały czas się obawiamy tej, jak się to okaże.
No tak, bo to też mogą te ograniczenia w tej wzięcia udziału w tych konsultacjach społecznych też jest też spowodowane chyba tą pandemią, tym strachem do
Tak.
bezpośredniego spotkania się, ale również można, bo chcę wrócić jeszcze raz, żeby to dogłębnie zaznaczyć, można przyjść do Urzędu Miasta, gdzie można, z kim można rozmawiać, gdzie.
Tak, można przyjść do Urzędu Miasta. Podany jest kontakt na stronie internetowej do Biura Funduszy Zewnętrznych, bezpośredni numer telefonu, na który można zadzwonić i można porozmawiać z osobą.
To jest ten 685 44 77?
Tak, dokładnie ten numer telefonu. Można również przyjść, poprosić na dole o kontakt z osobą z Biura Funduszy i wówczas panie zajdą i porozmawiają, bo przyjmujemy obecnie jeszcze w urzędzie na dole tylko mieszkańców.
Rozumiem, mówiła Pani również ulotki, jakieś gazetki, coś, co jak najbardziej to rozpropaguje, żeby...
Tak. Tak, dokładnie. Będą roznoszone już może od jutra ulotki. Poprosimy naszych gońców, którzy chodzą z korespondencją, aby takie ulotki również roznosili po mieszkańcach. I będzie spotkanie online z radnymi, jak i również będzie z mieszkańcami. Wyznaczony jest termin na 7 maja z mieszkańcami. 26 teraz kwietnia będziemy mieć spotkanie z radnymi, więc też będziemy jeszcze raz prosić o informowanie.
Czyli tak summa summarum, słuchając tych informacji, które Pani przekazuje, to największa rola teraz w dobie pandemii to z pewnością jest radnych, żeby faktycznie dotarli, żeby porozmawiali.
Tak.
Chyba że będą bali się koronawirusa, chyba że będą może na kwarantannie. Wtedy ta sytuacja tym bardziej będzie trudna.
No z pewnością oczywiście jeszcze musimy się z tym liczyć, że no może być tak. Na ten moment nie mam informacji, żeby któryś z naszych radnych był chory i oby nie był.
No i oby tak było, jeżeli będą kolejne pytania skierowane od mieszkańców Radomska, z pewnością skorzystam z Pani wiedzy. Dziękuję bardzo za przybycie, za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Był to program Staszczyk Niezależnie.
Dziękuję.
Jak zawsze spotykamy się w poniedziałek, środę i piątek o godzinie 19:45. A teraz życzę Państwu wszystkiego dobrego, a przede wszystkim w obecnej dobie pandemii dużo, dużo zdrowia. Do usłyszenia, do zobaczenia.